Reprezentacja Polski ma nowego selekcjonera. Po długich tygodniach medialnego zamieszania polska kadra właśnie rozpoczyna swój nowy etap. O przeszłości i mniejszych czy większych aferkach oczywiście nie ma co zapominać, natomiast teraz czas zerknąć na to, co czeka nas w kolejnych miesiącach, a może nawet latach, gdyż to właśnie dziś, a więc we wtorek 24 stycznia 2023 roku swoją prezentację ma nowy selekcjoner polskiej kadry, któremu poświęcimy nasz dzisiejszy odcinek. W kontekście przejęcia stanowiska selekcjonera reprezentacji Polski przewijało się sporo nazwisk, w tym także szkoleniowców z Portugalii, natomiast mimo wszystko wybór do tej roli Fernando Santosa jest nieco zaskakujący. A to dlatego, że mowa tu o bardzo doświadczonym szkoleniowcu, który swoją gablotę z pucharami, a także sporymi sukcesami ma już dość solidnie zapełnioną i nie do końca realną kwestią wydawało się to, że świeżo po odejściu z portugalskiej kadry Fernando Santos podejmie kolejne wyzwanie i to, nie oszukujmy się, wyzwanie z nieco innej półki niż to we własnej ojczyźnie. Oczywiście w mediach czy też na portalach społecznościowych pojawi się sporo głosów mówiących o tym, że trener Santos to pragmatyk, tradycjonalista, człowiek stawiający na spokój i przede wszystkim bezpieczeństwo. Że to właśnie na te elementy narzekano w Portugalii, gdzie posiada złote pokolenie zawodników, a zespół narodowy grał bez fajerwerków. Podejdźmy jednak do tego z innej, nieco bardziej optymistycznej strony. Popatrzmy na to, że Fernando Santos osiągał sukcesy, odpowiednio zarządzał niełatwą grupą zawodników, realizował swój plan długofalowy, ma ogromne doświadczenie na poziomie reprezentacyjnym, gdzie prowadził nie tylko Portugalię, ale także Grecję, nie zostawiał po sobie spalonej ziemi, a raczej starał się łagodzić konflikty i pracować dla dobra zespołu. Jest to po prostu fachowiec z bardzo wysokiej półki, na którą Polski Związek Piłki Nożnej jeszcze nie sięgał, także finansowo. Nie odbieramy oczywiście zatrudnienia Fernando Santosa jako angażu selekcjonera marzeń, ale jak na polskie realia jest to naprawdę ciekawy ruch, który może przynieść nam sporo korzyści. Fernando Santos to trener, który w piłce klubowej pracował w topowych portugalskich klubach, a więc Porto, Benfica, a także Sportingu. Do tego próbował swoich sił w Grecji, gdzie pracował z ekipami takimi jak AEK Ateny, Panathinaikos, a także PAOK Saloniki. Praca klubowa w Grecji wyrobiła szkoleniowcowi tak dobrą renomę, że otrzymał on posadę tamtejszej reprezentacji i zdaje się, że to właśnie wtedy trafił na najbardziej odpowiednią dla siebie ścieżkę kariery opartą na budowaniu długoterminowych projektów. Grecja pod wodzą trenera Santosa zagrała na dwóch wielkich turniejach Euro 2012, a także Mundialu 2014. Na obu imprezach zagrała na miarę swojego potencjału, wychodząc z grupy, natomiast na turnieju w Brazylii była całkiem blisko sporego sukcesu, jakim byłby ćwierćfinał, odpadła jednak po karnych z rewelacją tamtego mundialu, a więc Kostaryką. Praca Fernando Santosa w Grecji trwała 4 lata, po czym szkoleniowca czekało jeszcze większe wyzwanie w portugalskiej kadrze. Sukces Portugalczyków z nowym trenerem przyszedł bardzo szybko. Euro 2016 okazało się dla tej ekipy zwycięskie po wyeliminowaniu w fazie pucharowej Chorwacji, Polski oraz Walii, a także ograniu Francji w wielkim finale. Portugalia została mistrzem Europy, czym Fernando Santos zapisał się w historii tamtejszej piłki. Kolejny sukces tej kadry to rok 2019 i turniej finałowy Ligi Narodów, który Portugalczycy wygrali, pokonując w finale Holendrów.
Następne wielkie imprezy przynosiły jednak Portugalczykom dość spory niedosyt. Do kadry wchodziło kolejne pokolenie z ogromnym potencjałem piłkarskim, natomiast Portugalia na Euro 2020 odpadała dość wcześnie, bo już na poziomie 1/8 finału z Belgią, a na mundialu w Katarze po bardzo niespodziewanej porażce z Marokiem na poziomie ćwierćfinału. W Portugalii przez tamte lata pojawiały się kolejne głosy o marnowaniu potencjału ofensywnego tej ekipy, natomiast już po rozstaniu z doświadczonym szkoleniowcem docenione zostały jego osiągnięcia, a także sposób prowadzenia zespołu. Z jednej strony mowa tu o szkoleniowcu, który dość mocno koncentruje się na osiągnięciu odpowiedniego wyniku, z drugiej jednak strony jest to trener, który potrafi wprowadzać odpowiedni balans pomiędzy młodością a także doświadczeniem w składzie. Dotychczasowa kariera Fernando Santosa jasno pokazuje na to, że Polski Związek Piłki Nożnej zatrudnił kolejnego szkoleniowca o dość defensywnych preferencjach. Warto jednak wspomnieć o tym, że jeśli do dobrej organizacji w obronie dołożymy nieco pomysłowości, dokładności, a także dynamiki w ataku, jest szansa na zbudowanie naprawdę czegoś ciekawego. Warto dać temu, mamy nadzieję, długoterminowemu projektowi spory kredyt zaufania i czekać na efekty podczas eliminacji, a także kolejnego turnieju mistrzowskiego. Skoro tak doświadczony szkoleniowiec świeżo po odejściu z portugalskiej kadry przejmuje Polskę, nie sprowadzalibyśmy tego tylko do kwestii finansowych, ale raczej do tego, że szkoleniowiec chce budować kolejny projekt i nadal jest głodny piłki.